Poczujemy Ziemię jako ciało i nasze ciało połączy się ze strukturą Ziemi. Nie ma znaczenia gdzie, w jakim miejscu, ale poczujemy, jak sercem, splotem słonecznym, całym ciałem przylegamy i jednoczymy się z ziemią. I może pojawiać się takie dziwne uczucie, że i nasze ciało, i ziemia jest jednym. Jest jeden przepływ, jeden oddech, jedno bicie serca. Jeżeli ktoś ma inne uczucie, to po kilku minutach poczuje idealną synchronizację i wyrównanie tętna i bicia serca. Kiedy jesteśmy tak zjednoczeni, łatwiej nam jest być w harmonii i w równowadze, bo i nasz system nerwowy i mięśniowy wchodzi w taki stan równowagi całkowitej. Jeżeli teraz poczujemy gdzieś w ciele blokadę w postaci może zakręconej energii, czy czegoś, co może zabolało, to poczujemy za chwilę, jak z tej części ciała to wypływa, wylewa się.
I jako masa całkowicie oczyszcza się w przestrzeni ziemi, pali się. Możemy poczuć wodę wewnątrz ziemi i ta woda może przepływać przez nas. Może nas napełniać i oczyszczać. I tak jak odczuwaliśmy masę kryształów w poprzedniej medytacji, możemy poczuć masę kryształów ziemi i wiry, które tworzą te masy. Na pewno wszyscy znają pojęcie czakramów z ziemi, a poczujemy teraz, która czakra jest dla nas takim miejscem mocy w naszym ciele. Która czakra w tej chwili obecnie jest najsilniejsza? Czy jest wyrównana, czy jest po prostu bardzo rozpędzona? I która czakra w tej chwili jest najsłabsza? I możemy poczuć, jak energia z tej najbardziej rozbudzonej, mocnej czakry delikatnie łączy się z tą najsłabszą albo najsłabszymi, bo możemy poczuć, że jest ich kilka tych słabszych. I tworzy się jak most. I ta najsłabsza zaczyna dość ładnie wibrować. I tworzy się w takie pole już zewnętrzne wokół tej czakry.
I poczujemy, jak czakra za czakrą zaczyna się wyrównywać po całej linii czakr. U kogoś to jest od podstawy, u kogoś od środka, u kogoś od najwyższej czakry. Nie ma to znaczenia. Na poziomie nadgarstków, łokci, barków uruchamiam się małe czakry. I tworzymy teraz taki system czakr. I znowu mocno otwiera się przepływ na poziomie trzeciego oka, na poziomie czoła. I nasze czoło, gdzie jest dużo ośrodków w mózgu, wizji, informacji. Idzie tam teraz taka praca, która poszerza nasze umiejętności patrzenia. I poczujemy delikatnie, jak nasz mózg zwiększa swoją częstotliwość. Przepływ przez mózg, który teraz płynie, może być różny w zależności od części mózgu, od tego, jak my to czujemy. I teraz bardzo mocno poczujemy czakrę serca i czakrę podstawy.
I poczujemy, jak to się łączy z najwyższą czakrą, że nasze uziemienie, nasze odczucie równowagi połączone z czakrą serca daje nam większy przepływ wizji, większe możliwości dla naszego mózgu, dla naszego rozwoju. I tak jak byliśmy połączeni z ziemią, głęboko każdą komórką, poczujemy, jak teraz siadamy na ziemi, jak czasami widać jest w posągach Buddy. Jesteśmy cali z ziemi. I przepływ energii, który jest, idzie przez nasze ciało, jest niesamowicie wyrównany. On płynie z góry do ziemi i kanałem od ziemi do góry. Wszystko jest w idealnym przepływie, w idealnym połączeniu. I te rzeki energii, które płyną poprzez nas, jakby poprzez gałązki w nas, naczyń, rozlewają się po całemu ciału. Ktoś może poczuć siebie dużym drzewem. I ta harmonia, która teraz jest na poziomie fizycznym w naszych komórkach, zaczyna promieniować światłem wokół nas. W ten sposób nasza aura zaczyna się zmieniać. I niektórzy mogą poczuć własną aurę, to pole, które znajduje się wokół każdego człowieka. Może nawet przyjść pojęcie kolorów. Jakiego koloru jest aura.
I pole eteryczne coraz bardziej się zwiększa. Do tego zaczynamy odczuwać jeszcze inne pole energetyczne wokół nas. Poczujemy w rzeczywistości, jak jesteśmy ogromną strukturą. Strukturą przepływów, strukturą energii, strukturą informacyjną. I teraz cała nasza uwaga wpływa z powrotem do czakry serca i poczujemy, jak tam zanurzamy się w ciszy. Ta cisza jest tym misterium tego, co się dzieje w nas, dla naszego rozwoju, dla naszych zmian, naszego doskonalenia.
I możemy mentalnie położyć swoją rękę na sercu i głęboko podziękować samemu sobie za to, że znaleźliśmy czas połączyć się ze sobą i być ze sobą. W najgłębszym kontakcie, w najgłębszym przepływie. I teraz tyle miłości, ile możemy poczuć do siebie, utulmy siebie tą miłością. Poczujmy tą miłość w każdej komórce swojego ciała. Uczucie radości, szczęścia, uśmiechu do samego siebie.
I poczujmy, zauważmy, co płynie do nas od z naszego środka. Jak odzywa się ciało na naszą miłość. I poczujemy duży przepływ energii wzmacniający nas. I z powrotem poczujmy kontakt z ziemią. Podziękujmy Matce Ziemi. Jeszcze raz sobie. I powoli będziemy wychodzić z tej medytacji. Dziękuję.